Widzowie, super, że jesteście. Witam was. Witam was na kolejnym filmiku z Toca Boca w sumie. No, ogólnie moja Toca Boca się już bardzo zmieniła od ostatniego filmu, który chyba był nawet ponad pięć miesięcy temu. Więc chciałabym wam pokazać moją rodzinkę i stworzyć z nią historyjkę dla was. Więc do zobaczenia na historyjce. To jest moja rodzinka. Tata Mikołaj, mama Ania, córka Asia i Lenka i Lilka. Ja jestem Lilka, a to Le- ja jestem Lenka. Dobrze, więc zapraszam was do historyjki. Asiu, idź po tamte torby. A po co nam te torby? No idź, proszę. Dobra, idę. Muszę. Bo mi się nie chce. Idź, nie, idź, nie narzekaj. No dobra, idę, no już trudno. Hm. Dobra. Mam torby, proszę, tata. Mama, masz. Masz, masz. Ja się wezmę z góry. Dobrze. Dobrze. Możemy iść do sklepu. Co ty tak... Co się tak spieszy? A nic, po prostu tak ja. Dobra, chodź, idziemy. Mam okulary spadły. Na okulary to jeszcze nowy czas przyjdzie. Poczekajcie sobie wszyscy tutaj przed wejściem. Możecie tu usiąść albo coś. Mama, portfel. A, faktycznie nie, dzięki córce. Dzień dobry, chciałabym kupić mm, trzy telefony i dwa tablety. Dobrze, to zapłacę kartą. Dobrze, zapłacę. To ja mogę sobie wziąć. Tak, niech pani sobie weźmie, bo ja te telefony i tablety to są cenione. To w tym przecena. No, tam niepotrzebne. No, to dobrze, to tylko to z tym jest to na przecenie, niech pani pamięta. A tak to niech pani sobie bierze. Dobrze. Tak, ja na pewno chcę tego tableta. Tego. Telefony są tu. Biały. Ja tutaj dla męża. To będzie mój i córy. No i pięknie. Dla wszystkich kupione i wychodzę. Mogłabym dokupić jeszcze laptop? Dobrze, niech pani dokupi. Albo po co, nieważne. Idę. Do widzenia. Do widzenia. Dobra, chodźcie, chodźcie. Idziemy. Idę, idę, mama, weź mnie na rączki. Dobra, chodź tu. Dobra, idę, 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 idę. A telefon kto ma? Ja mam.
Ja mam. Okej, chodźcie na górę. Bo tam są tylko kwiaty, tam nieważne. Dobra, kwiaty są nieważne, idziemy. Drugie piętro. Dobra, jesteście? Jesteśmy. No i git, chodźcie, wychodzimy. To my sobie poczekamy, mama idzie na zakupy. Dlaczego ja? Dobra, idę. No. Dobra, idę, no już. Okej. To co, jak im się ubrania? To to bym się chce trochę do toalety. Żonka, ja idę z córką do toalety. Dobrze. Szybko. Zostawimy to teraz popil- popilnujemy. Dobra, chodź szybko na górę. O matko jedyna, chodź szybko do toalety. Gdzie wolna, gdzie wolna? Obydwie wolne, dobra, siadaj. Dobra, ja poczekam. Uff, się udało. Poczekam tu na nią. Dobra, ja idę. Nie umiem kran zakręcić. Dobra, zakręciłam. Dobrze, chodźcie. Śmiesznie było. Pójdzie słuchaj na cały kibelek. I stało. Wytrzyj ręce i chodźmy. Dobra, ja idę, ja idę. Czekaj, chodź. Dobra, wracamy. Dobrze, jesteśmy. Dobra, ja, ja właśnie... Dobra, usiądziemy sobie tu. Tak. Siadaj, Jelena. Dobra, ja siadam. Co im tu kupić? Dobra, może sobie kupię to. Ojcu, mężusiowi kupię to. Mężusiowi też kupię to. Córce, no to dla niej to idealne. Dla mnie, dla mnie, dla mnie, dla córy, dla córy, dla mnie. No, dla córy jeszcze ten dres. Dobra, w sumie po co to dzielę? Po prostu było wziąć, tak się w domu podzielimy. Przecież nie będę patrzeć na sztuki ani nic. Jezu, bez przesady. Dzień dobry, na badanie wzroku.
No, wszystko dobrze. Dobrze, dziękuję, do widzenia. Do widzenia. Jestem. Możemy... Mamy zakupki jeszcze, dziewczyny. Idź Lenka z Lilką. Idźcie Lena z Lilą na zakupy do siebie. Co to za dzieciak? No. Proszę pana, co za dziecko? Nie wiem, możecie sobie wziąć. <gasps> Biegnę do mamy, Lila, Lena, Lena, rób zakupy. Później pan. Dobra. Mamo, bo znalazłem porzucone dziecko. Gdzie? Co? No jaja se robi. Jak porzucone dziecko znalazłam w sklepie dziecięcym. Bo pan powiedział, że nie jest dziecko. Dobra, daj mi, ja weźmiemy do domu. Mamy nowego członka rodziny. Dobra, idziemy mu jeszcze zrobić zakupy. To dziewczynka, człowiek? Dziewczynka. Dobra, biegniemy. Mamy siostrzyczkę. A, ale fajnie, mamy siostrzyczkę. Dobra, robimy te zakupy. Chodź, chodź, chodź. Robimy te zakupy. Dzień dobry, my w szał zakupowy popadniemy. Dobrze, dobrze, róbcie sobie zakupy, póki wam dobrze. Tak, ja chcę pampersa. Ja też chcę pampersa takiego. Butelki sobie wybierzmy. Ja tą, a ja tą. Lena, to moje. To jest żółtą butelką. Ja chcę ten smoczek. Dobra, ja ten. Idziemy, chodź. Bramka, ja chcę to, ja to. Ja chcę to, bo jakie to fajne, dobra, ja to biorę. A ja to. To jest takie. Dobra, ja to kładę. A nie, to ja miałam położyć to. Ja tak chcę to. A ty to, nie, ja to. Jeszcze takie. To ja to. A ja to. Dobra. Dobrze, dobrze, pieluszki były na górze, bo kiedyś coś się kiedyś nie mogłam wyjąć pieluszek ze wszystkim. Dobra, no to czekaj, bo moje pieluszki się tutaj namieszały. Dobra, okej.
Dobra, chodź, idziemy. Chodź. Dobra, idziemy. Dobra, chodź, biegniemy, biegniemy do mamy. Jesteśmy. Dobrze, wsadźcie to do jakichś torebek. Ja nie będę tego dźwigać. Dobra, ja to wezmę. Ubranki do domu. Do domu i pojedziemy na dalsze zakupy. Dobrze. Dobrze, chodźcie, wchodzimy. Dobra, idziemy. Wiecie co? Zostawcie tu na razie torby i gdzieś tu usiądźcie. Dobrze, nie wiem po co, ale usiądziemy. Zostawiacie wszyściuteńko, zostawiacie. I siadajcie. Ja tu, ja tu. Ja usiądę z tobą. W sumie to by było na tyle z dzisiejszego filmiku na YouTubie. Nasza rodzinka się bardzo ładnie przedstawiła. Poszliśmy na mega fajne zakupy do galerii. I reszta w następnym odcinku. Możliwe, że będzie nawet dzisiaj. Pa, pa widzowie!